Switchback. Switchback. Switchback.
Witam was serdecznie, mam dzisiaj dla was tutaj bitwę z K W jeden S A. Jak widzicie, Pluton z drewniakiem. Zazwyczaj gram z drewniakiem, więc żadna nowość.
Do roboty.
Mapa Smocza Grań. To był event, co był tydzień temu, to było dokładnie mniej więcej, on był dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy chyba. Tutaj wtedy K W jeden S chyba był przeceniony i wiem, że były większe zarobki na nim, fajnie wtedy szło na nim w miarę zarobić. Chodzi, że fajnie, jak ktoś nie ma czołgu ósmego, tam na przykład poziomu tieru premium czy siódmego, to dla niego takie zarobki trzydzieści czterdzieści tysięcy, no to jest dużo i, i tutaj jak dobra bitwa była, można było tutaj ugrać. To nie jest dobra bitwa, jest przeciętna bitwa, ale nie jest nic złego też. Dlatego postanowiłem, że wam pokazać. P Z się ujawnił, teraz zobaczymy, spróbujemy go walnąć. Ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tutaj teraz zobaczyłem, że nie da rady go sięgnąć. Udaje się na prawo. I jest T dwadzieścia pięć, tak zwana Skoda i P Z cztery. Tak celuję między nich, ale pocisk poszedł w ziemię, w ziemię i kiepska wymiana. Ja w ziemię, oni mi za sto dwadzieścia sześć. I jeszcze dwoma już fragami przegrywamy. No ale cóż, trzeba walczyć, nie poddawać się. Tutaj tak wyjeżdżam delikatnie. Celuję w Stuga. Dostał za trzysta czterdzieści sześć, no poniżej średnich. Sześć życia zostało, pechowy strzał, mógł zejść na strzała. A też, że kolot taki był w miarę twardy, że wyjeżdżał i stał tak długo. To też dziwne. Ale dobra, teraz Su. Zniszczony, jak sami słyszeliście. trzysta pięćdziesiąt na strzała. Teraz tutaj chłopaki nie trafili. Działko tutaj strasznie długo przeładowuje załogę, gdzieś miałem na dziewięćdziesiąt procent około. I szesnaście albo siedemnaście albo szesnaście i pół sekundy przeładowuje działo, to jest naprawdę... Czuć tą różnicę, że jest przeładowanie jak na artylerii, na grillu też mam siedemnaście, to jest... I tutaj zamiast w jakt P Z cztery celować, to celuję w P Z trzy na cztery. Zemściło się to, dostałem za dwieście trzydzieści sześć. Ale coś odwlecze, nie uciecze. Na pewno i tak dostanie. I to, to tak delikatnie w niego celuję, ale tak średnio go widać. I tak poprosiłem drewniaka, żeby ubił tego stuga.
Ale drewniak trafił w budynek. No i ja musiałem za sześć potraktować go. Pocisk za tysiąc monet, a tylko sześć obrażeń, ale trudno, nieraz trzeba dupę ratować, żeby nas tu nie obijał. No i jest wymarzona okazja na tego jak P D cztery. sto dziewięćdziesiąt jeden padł. I teraz jeszcze K W jeden. Zaraz też dostanie ładnego hita. W bok wieży jeszcze ktoś go walnął, to dostał hita też, padł, już jest pięć fragów. Chodzi, że te działko jest idealne do takiego dobijania. Ktoś ma połowę życia, te czwarte, piąte tiery, szóste, tak szóste no to połowę życia i tak idzie nieraz dobić go. A piąte to wystarczy, że dostanie dwa strzały, strzała i można dobijać T P Z-y. M cztery to nieraz nawet full H P ściąga na shota. A to jest rzadko, no postanowiłem się udać tam w stronę arty. To K W jeden jest w miarę szybki czołg, to teraz od Stuga w bok dostałem. Drewniak się włączył w bitwę z K W jeden, z K W jeden S-em, ze Stugiem. No i na złemu to wyszło. A tutaj, o właśnie, Sturmpanzer dostał, został mu sześć życia. I na pewno mi go ktoś tutaj ubije, tutaj próbowałem go, myślałem, że go zobaczę, ale te wzgórze mi zasłaniało. I teraz, żeby mi ta tylko T dwadzieścia pięć go nie ubiło, to będę miał szóstego fraga, wtedy specjalista będzie zawsze to dodatkowa odznaka do profilu. Teraz szybko się udaje. Widać na mapce, że chłopaki są blisko kapa. Nie, żeby nie kapowali, no bo to jest bez sensu. Tutaj jest fałka, tam pewnie ona ma gdzieś połowę życia. Tutaj szybko teraz tego Sturmpanzera ubić. I będzie specjalista, no ale trudno, M cztery ubiła. I tutaj teraz szybko piszę do chłopaków, żeby nie, nie kapowali, bo to jest bez sensu kapowaniem. Po co kapować, można zabić wszystkich. I teraz szybko staram się udać po tą fałkę, może uda mi się zabić, dobić. Na, na tego upragnionego specjalistę. <laughs> Widać, chłopaki hardo cały czas kapują, ja cały czas tutaj do nich w miarę uporczywie piszę, żeby nie kapowali. To jest bez sensu.
Ale i tak się nie słuchają. Koniec bitwy tutaj. Już. Fałka się ukazała, jeszcze ma sześćset sześćdziesiąt sześć życia. Tutaj teraz macie zdjęcia z bitwy. A ja kończę na razie, cześć, miłego oglądania.